Witaj, zaraz wykonam Twoje czytanie. Będzie to czytanie ogólne. Wyznaczyłam czas mniej więcej dwunastu minut na każde czytanie, więc skupię się głównie na archetypach i symbolice, która jest zawarta w kartach, aby odczytać ogólną energię, sytuację, w której może się znajdować, jak również potencjał na najbliższy miesiąc, czyli sierpień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Moją intencją jest, abyśmy mogli uzyskać przesłanie, które będzie wspierające i pomocne. Ym, dzisiaj jest, dzisiaj jest dwudziesty ósmy poniedziałek, więc postaram się dzisiaj zrobić wszystkie czytania i y, spróbuję zapostować w nocy. Jeżeli mi się nie uda, to y, pojawił się w środę, czyli pojutrze. Jutro lecę do Polski i myślę, że zostanę tam około miesiąc czasu. Wezmę ze sobą kartę, a więc tam będę mogła wykonać kolejne czytania. Y, jeszcze chciałabym przeprosić tych, którzy może od jakiegoś dłuższego czasu już oglądają moje czytania i zauważyli, że znowu jest jakaś przerwa. I było to spowodowane tym, że nie chciało mi się już tutaj samej siedzieć, więc to była decyzja z dnia na dzień. Postanowiłam, że polecę do Włoch, do córki. Ona tam studiuje, teraz ma wakacyjną przerwę. I po prostu spędziłyśmy bardzo fajnie wspólnie czas. Dogrzałam się w słońcu, więc mam więcej energii do działania. Więc była to bardzo dobra decyzja. I teraz myślę, że to tyle, jeśli chodzi o wstęp. Zapraszam Cię bardzo serdecznie do Twojego czytania. Zaczynamy czytanie dla osób spod znaku raka. Osoby spod znaku raka. I wyciągamy pierwszą kartę. Jest to znak zodiaku bliźnięta. Więc być może chodzi o tu jakąś komunikację. Jeżeli chodzi o jakąś osobę w Twoim życiu, czy z rodziny, czy chodzi o partnera takiego w związku romantycznym. Zaraz zobaczymy dalej. Skorpio. A więc to jest energia właśnie Głębokich emocji, przemiany również. I jeszcze jedna karta. Odczuć, takiego per- percepcji. I twój. I twój znak zodiaku. Jest ciekawe, mamy trzy karty odnoszące się do energii, która jest dookoła, dookoła ciebie, więc związana też... Wyciągnę jeszcze jedną kartę. I mamy dom astrologiczny. Jest to ósmy, ósmy dom astrologiczny. Związany, jest to związane właśnie z partnerstwem, z łączeniem, rozdzielaniem. Z też taką przemianą, prawda? Bo z tym domem jest związany właśnie znak zodiaku Skorpion, przemiana. Więc może to chodzi o jakąś relację między tobą, a na przykład właśnie osoby spod znaku bliźniąt, albo osoby, która właśnie, bo znowu z tą kartą jest związana kart, karta tarota kochankowie, więc może to chodzi o związek. Zobaczmy dalej. Zaraz to rozwiniemy. Wyciągnę jedną kartę jeszcze z kart anielskich, archanielskich. I jest to karta właśnie tej niewinności, takiej otwartości. To, to jest tak ciekawy ten obrazek, jakby anioł, który daje opiekę, wspiera coś, co jakby jest związane z miłością, uczuciem. I teraz nie wiem, czy to jest związane z jakąś osobą właśnie z twojej rodziny, czy kimś młodszym, czy właśnie chodzi o po prostu jakiegoś partnera z przeszłości. Zaraz to bardziej rozwiniemy. I wypadła karta czwórki buław. Zobaczymy jeszcze inne karty. Rycerz mieczy.
No ciekawe, paź buław, yy, królowa buław. Więc tutaj mam, przychodzi mi do głowy w sumie jakieś takie dwa, dwie opcje. Że być może chodzi o osobę, ym, z którą może teraz nie ma kontaktu, może jakaś jest separacja, może ta osoba jest jeszcze jakby na dystans, ale na pewno ta osoba czuje taką presję, taką jakąś pasję, presję, yy, kiedy chciałaby nawiązać jakiś kontakt. Jakby teraz jest ten moment, kiedy zrozumiała, że chciałaby właśnie tej jedności, prawda, czy tego związku, czy powrócić do, do właśnie do, do rodziny, nie wiem, to jest jakby, tu na tej karcie jest cesarz i cesarzowa razem, którzy świętują jedność, połączenie, coś wspólnego, coś bardzo pozytywnego. I tutaj jest królowa buław też, więc również ktoś, myślę, że to jest właśnie, przedstawia to jakby dwie postaci, która, mam wrażenie, że ta osoba właśnie to jest ktoś, kto w jakiś sposób chciałby się skontaktować i ty właśnie też masz jakby takie wrażenie, że w jakiś sposób energetycznie odczuwasz tą osobę. Czy może, nie wiem, jest to coś, co, co przychodzi ci w snach, ta osoba śni ci się z nie wiadomo jakiego powodu, mimo to, że już dawno nie mieliście kontaktu, być może, nie wiem, są jakieś takie, nie wiem, i jakieś sygnały takie, gdzie widzisz tej osoby zdjęcie, czy imię słyszysz i to jakby ci przypomina o tej osobie. Musimy to wyjaśnić bardziej. Ale na pewno tutaj y, jakaś osoba ma ogromne pragnienie skontaktowania się z tobą, ponieważ teraz jakby widzi możliwość, jakby ta pozytywna energia, jeżeli chodzi o właśnie odblokowanie jakichś relacji, odbudowanie, budowanie nowej relacji takiej, która ta osoba czuje, że to jest dla niej przeznaczone. Bycie z tobą, jeśli chodzi o związek romantyczny, czy nie wiem, czy chodzi tu o jakąś osobę z rodziny, która by chciała nawiązać jakiś kontakt.
Jak również ta, ten, ta druga opcja, prawda, to mi się kojarzy, tak jakby może tu chodzić o, że y, to, co będzie, to nadchodzi jakaś uroczystość związana właśnie czy z zaślubinami, czy jest to ślub, czy może jakieś oświadczyny, czy, czy coś, co będzie oficjalnie jakby y, świętowane w gronie rodziny, przyjaciół. Ale wyjaśnijmy jeszcze to bardziej. Świat, a więc to jest y, jakieś spełnienie. Czy ten związek, czy ta cała uroczystość jest jakby sukces, zakończenie czegoś sukcesem, jednocześnie nowy początek, prawda? Jakby ta karta wskazuje jakby odcięcie od siebie jakichś blokad, które wcześniej były, Saturn, czyli odblokowanie czegoś. Jak również tutaj może oznaczać to, że ta osoba być może jest właśnie na dystans i obserwuje cię, w jakiś sposób chciałaby się nawiązać kontakt. Weźmy, tu mam dwa takie scenariusze, jeśli chodzi o, o te karty. Jeżeli w, tutaj nie chodzi o ślub, oficjalną jakąś uroczystość, to, tak jak mówię, jest ktoś, kto z daleka czuje tą, tą presję taką skontaktowania się, który jest pasji i rycerz mieczy. Na pewno chce podjąć działanie, aby czy była jakaś rozmowa, spotkanie. Ósemka kielichów, dziewiątka buław. Tu jest as kielichów i ta karta też chciała wypaść as buław. Więc myślę, że właśnie jeżeli wcześniej zajmie, zajmiemy się tą drugą sytuacją, kiedy yy, przypuśćmy jest właśnie taka osoba z przeszłości, która w jakiś sposób energetycznie wręcz wyczuwasz, że yy, może być jakaś niespodziewana komunikacja na przykład, to na pewno to w przeszłości widać było, że jakby nie była gotowa, być może to kiedy rozstaliście, czy była jakaś forma właśnie separacji, to, był, to było w jakiś sposób potrzebne, aby nie wiem, nastąpiły jakieś inne rzeczy, jakieś takie jakby w, w życiu tej osoby, ale na pewno w tym momencie jakby ta osoba jest zdeterminowana, nie chce się, jakby nie poddaje się i będzie szła do przodu, jakby ma te plany, prawda? Jest to jakieś takie niezwykle na więź, uczucie i ta pasja, prawda?
Więc ja myślę, że tu może być taka niespodzianka, jakaś komunikacja z osobą, która bardzo silnie, usilnie tutaj stara się w jakiś sposób właśnie zainicjować taką relację. Albo tak jak mówię, może to być w rodzinie jakieś wesele, czy, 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 czy właśnie wejście w związek, taką oficjalne świętowanie czegoś z sukcesem, co się zakończyło, prawda? Albo może jakieś um, ukończenie czegoś i zaczęcie nowego życia, że ktoś może kończy jakiś, y, jakiś coś ważnego w swoim życiu, jakiś projekt, cokolwiek. I ta karta, y, jeszcze chciałabym wspomnieć o tej karcie archanielskiej. Jest tu modlitwa. I karta anielska właśnie wskazuje na to, abyśmy byli otwarci na te do, do doświadczenia. Mieli tą dziecięcą ciekawość doświadczania życia w taki sposób bardzo radosny, spokojny. Karta ta mówi: Boże, dziękuję Ci, Boże aniołowie, dziękuję, że obdarzacie mnie tymi wartościami czystej miłości, światła, która będzie emanowała ze mnie, abym mogła doświadczać życie w taki sposób czysty, z ufnością i spokojem. Na tym zakończę czytanie. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za obejrzenie. Do zobaczenia.